Na skrzyżowanie ulicy Zakliki z Mydlnik i ulicy Balickiej zwrócił naszą uwagę pan Łukasz. Dziękujemy za inspirację. Rzeczywiście w godzinach szczytu tworzą się tu korki zarówno w jednym, jak i w drugim kierunku. Po pierwsze, ulica Balicka przenosi dość duży ruch z osiedli, które powstały w rejonie Mydlnik, w kierunku centrum miasta. Dalej na wprost ulicą Balicką dojazd do Bronowic, niewdzięcznych w porach szczytu popołudniowego czy porannego. Dlatego kierowcy szukają objazdów i skrótów. I taki skrót przez ulicę Zakliki z Mydlnik prowadzi do Woli Justowskiej. Wszystko by było dobrze, tylko lewoskręt z Balickiej w Zakliki obciążony jest podrzędnością, w związku z tym duże korki robią się w ciągu ulicy Balickiej. Gdyby na tym skrzyżowaniu zainstalowano światła, te inteligentne, z pętlami indukcyjnymi w asfalcie, mogłyby one, policzywszy odpowiednią ilość samochodów, które się tu zbliżają, dozować to i w jakiś sposób uregulować przejazd. Drugą rzeczą jest przejazd kolejowy po skręcie już w ulicy Zakliki. Przejazd kolejowy, który jest bardzo potrzebny, bardzo cenny, dobrze oznakowany, połączony z przystankami kolei prowadzącej do Balic na lotnisko i do centrum miasta. Polecam też i tym, którzy stąd jeżdżą, jako dobry środek dotarcia. Natomiast następną rzeczą, która powoduje ograniczenie na tym ciągu, to jest mostek w ciągu ulicy Zakliki nad Rudawą, mostek, który wyniesiony do góry nie do końca pozwala kierowcy dostrzec ruch z przeciwka, a ruch na tym mostku jest obarczony znakiem ustąp pierwszeństwa jadącym z przeciwka. No, dochodzi do zatrzymania oczywiście, ponieważ most jest jednopasowy i czasem wjedzie ktoś, nie zauważywszy z przeciwka, i zaczyna się przepychanka na samym moście, cofanie, co powoduje kolejne spiętrzenie ruchu. Polecam ten mostek, też można by zainstalować tu jakieś inteligentne światła, które policzyłyby najeżdżające z któregoś z kierunków samochody i włączyły dla nich zielony kierunek. Skrót polecam, skrót dobry, skoro kierowcy z niego korzystają, to sprawdzony i dlatego warto by pomyśleć, żeby w tym miejscu zorganizować ten ruch bardziej przyjaźnie dla nas, dla kierowców.